Jesteśmy właśnie w trakcie spełniania ostatniego życzenia z listy Oliwki i kiedy ona i Sebastian szaleją na strzelnicy, mnie udało się złapać pana Marcina, który jest współtwórcą i współzałożycielem PMShooter i chciałabym mu zadać kilka pytań, które dosyć często powtarzają się u nas, jeżeli chodzi właśnie o te atrakcje. Pytanie numer 1. Ile i jakich broni posiadają Państwo na strzelnicy?
No, to jest bardzo dobre pytanie. Myślę, że posiadamy w tej chwili ponad 100 jednostek broni palnej. Ta lista wciąż się zwiększa, dlatego że jesteśmy pasjonatami i staramy się, żeby ten arsenał był stale wzbogacony o coraz ciekawsze i coraz fajniejsze jednostki broni palnej. Mamy m.in. broń z II wojny światowej, pistolety maszynowe, mamy też karabiny maszynowe takie jak MG3, PKM, pistolet Desert Eagle, także naprawdę jest czym wybierać.
Czy z tych zabytków też można jak najbardziej korzystać i strzelać?
Oczywiście, jak najbardziej, one są w pełni sprawne.
Super.
Wiadomo, że raz na jakiś czas wymagają naprawy, tak jak każda broń i może się zdarzyć, że chwilowo powiedzmy dana broń jest w naprawie, ale tak są jak najbardziej sprawne, jak najbardziej można z nich postrzelać.
Fajna informacja, dobrze wiedzieć. Na pewno dla freaków historycznych się przyda. Kolejnym pytaniem, które często u nas się powtarza, jest, czy na strzelnicę PMShooter można przyjść z własną bronią?
Oczywiście, jak najbardziej, jeżeli mamy pozwolenie na broń i jesteśmy w posiadaniu broni palnej, takie osoby mogą do nas przyjść i mogą strzelać. Zwykle rezerwację z własną bronią przyjmujemy od poniedziałku do czwartku.
Fajnie, super. A ostatnie pytanie brzmi, jak należy się ubrać?
Nie ma jakichś ścisłych wytycznych co do ubioru. Oczywiście on nie może krępować, ograniczać naszych ruchów, natomiast nie ma żadnych właściwie przeciwwskazań poza tym.
Tak jak jesteśmy, będzie w porządku.
Jak najbardziej, jak najbardziej tak.
Czyli strój luźny, wygodny, nieprzeszkadzający. Generalnie można założyć wszystko, byle pasowało. Ja panu Marcinowi pięknie dziękuję.
Dziękuję również.
Pięknie dziękujemy za możliwość.
Cieszę się, że mogliśmy pomóc.
Cieszę się bardzo, że mogliśmy do Państwa przyjechać, że mogliśmy spełnić nasze trzecie marzenie z listy. Pięknie dziękujemy panu Marcinowi.
Dziękuję również i zapraszamy serdecznie.